Cześć, tu Kayla. Ostatnio, jak wiecie, porządkowałam swoją przestrzeń skrapową i znalazłam tam między innymi, znaczy nie znalazłam, bo one się nie zgubiły, wiedziałam zawsze, że one tam są, ale od jakiegoś czasu nie sięgałam do nich. Moje stare prace skrapowe, pochodzące sprzed wielu lat. Album, który widzicie przed sobą w tej chwili, pochodzi z roku 2008, kiedy mój syn był jeszcze zupełnie malutkim chłopcem. Teraz już jest całkiem duży i bez problemu może widzieć czubek mojej głowy. Natomiast wtedy był jeszcze zupełnie malutki. No bardzo mnie to rozczuliło, bo sam album, właśnie taki jest cel naszych skrapowych prac, żeby w nich zachowywać wspomnienia. Ale pomyślałam sobie, że może i Wy chcielibyście zobaczyć, jak wyglądały albumy skrapowe w dawnych czasach, kiedy nie było jeszcze dostępnych maszynek. Nie używaliśmy ich. Wiem, że dla wielu z Was przygoda ze scrapbookingiem zaczęła się właśnie od maszynki. Moja zaczęła się troszkę wcześniej. No i zobaczcie, jak sobie radziłam bez maszynek. Tutaj na okładce możemy zobaczyć kształty, które nie są wycinane maszynką. Te mniejsze śnieżynki są wycinane dziurkaczami. Natomiast te większe kształty to są gotowe tekturki. Wtedy tak wyglądały tekturki. Tutaj mamy bałwana, śnieżynki. Jakieś bardziej finezyjne kształty ciężko było dostać. Nie wiem, czy były w ogóle dostępne w Polsce. Papier natomiast, papier myślę, że się nie zestarzał, on wciąż jest fajny. To jest <clears throat> papier z kolekcji Kelly Panacci. Nie pamiętam już niestety, jak się nazywała sama kolekcja. I no myślę, że wciąż jest fajny. Tutaj dookoła mamy prawdziwe przeszycia. Myślę, że to był moment, kiedy kupiłam maszynę do szycia i się trochę nią zachłysnęłam. Bindowanie jest maszynką Bind It All, ostatni krzyk mody wtedy. No i okładka tekturowa pomalowana farbą niebieską, a potem na tym białe postarzenia. Tak wygląda pierwsza strona. Tutaj właśnie ledwo widoczny jest, nie wiem, czy możecie w to przeczytać, zapisek, że to jest z roku 2008 i że to jest pierwszy śnieg mojego synka, którego tutaj możecie zobaczyć na zdjęciu, kiedy był jeszcze malutkim chłopcem. Teraz jest dużo większy i mówi basem. I tutaj kolejne rzeczy. Możecie zobaczyć, jakie rzeczy były wtedy modne. Na przykład no, jedną z nowości były takie tekturki z literami.
Poza tym tutaj zszywki, nie wiem, czy teraz wciąż tak się ich używa chętnie. To są zszywki i one są specjalne, ponieważ są kolorowe. Taki zestaw kolorowych zszywek przysłała mi moja przyjaciółka ze Stanów, między innymi jako prezent, bo ma tutaj w Polsce rodzinę i kiedy rodzina przyjeżdżała, to wymieniałyśmy się prezentami. No i właśnie między innymi to były takie kolorowe zszywki. Synek drepczący wokół domu skojarzył mi się z Kubusiem Puchatkiem tropiącym, bodajże to była łasiczka, tu zaraz dowiemy się dokładniej, bo fragmenty Kubusia Puchatka również użyłam jako ilustrację do tego zdarzenia. Tutaj na kartkach są wydrukowane właśnie fragmenty tej historii. Poza tym naklejki, to się nie zmieniło. Guziki. Myślę, że teraz guziki stosuje się rzadziej. Wtedy stosowaliśmy je znacznie częściej. Sprawdzam, czy to tam były te guziczki w dużych ilościach, ale nie, to będzie później. Koronki, myślę, że to się dużo nie zmieniło. Naklejki. I też tutaj są albo naklejki, albo fragmenty papieru, bo papier też był w takie różne napisy i też jego fragmenty były wycinane. Poza tym tutaj naklejka w kształcie taga. To był cały zestaw takich przydasiów, kolekcja, byśmy powiedzieli dzisiaj. No wtedy to była dla mnie zupełna nowość, że można mieć nie tylko papiery, ale też do nich jakieś dodatki. Oprócz tego używałam stempli. Stempli miałam wtedy już całkiem sporą kolekcję. Tutaj jest ćwiek w kształcie śnieżynki. No i tutaj, tak jak widzicie, tak jak mówiłam, używałyśmy wtedy dużo więcej guzików. Były chyba bardziej modne niż w tej chwili. Tutaj jest tasiemka, którą sama ręcznie, znaczy nie ręcznie, maszynowo przeszywałam, żeby miała taki fajny wzorek. Zdaje się, że to był moment, kiedy kupiłam sobie nową maszynę do szycia i wypróbowywałam ją na wszystkie strony. Te wszystkie kształty są wycinane nożyczkami we wzorki. Mam takich nożyczek kilka, czy może nawet kilkanaście. Nie wiem, kiedy ostatni raz ich używałam. <laughs> Bardzo, bardzo dawno temu. Tutaj jest takie coś, co zwykle mi się nie bardzo podoba, mianowicie wycinanie postaci ze zdjęcia. Każdy tego próbuje i to rzadko kiedy wygląda dobrze, natomiast tutaj mi się bardzo podoba ten pomysł, ponieważ synek był na tle naszego wtedy jeszcze nieotynkowanego domu, gdzieniegdzie na zdjęciach można zobaczyć fragmenty. No i na tym zdjęciu ten dom dominował tutaj nad nim. Zdecydowałam się, że odetnę dom i zastąpię go takim zimowym, stemplowym krajobrazem i wydaje mi się, że to wyszło wtedy całkiem zabawnie, całkiem fajnie i ciekawie.
Tutaj cały czas mamy historyjkę, jak to Kubuś Puchatek i Prosiaczek tropią. A tutaj są właśnie obrazki z moim synkiem chodzącym dookoła domu. Tutaj takie dyndadełko z serduszkiem metalowym. Tak jest przyczepiony na sztywno, a to sobie dynda luźno. No i tak jak widzicie, zszywki, spinacze białe, tutaj ćwieki. No i takie ozdoby robione właśnie z nastemplowanych napisów na papierze. Myślę, że to akurat wciąż jeszcze robimy takie rzeczy, chociaż chyba rzadziej, bo mamy gotowe, pochodzące z kolekcji napisy i raczej na nich się skupiamy. Tutaj ten patchwork to też są fragmenty papieru i poszywane, także to nie jest gotowy patchwork, to jest <clears throat> robiony przeze mnie. I tutaj znowu ćwiek w kształcie śnieżynki. No i czasami takie zupełnie, zupełnie proste rzeczy, jak na przykład tutaj jest papier w linię. To nie jest zwykły papier taki zeszytowy, to jest taki grubszy papier w linijki, ale on pochodzi ze sklepu z artykułami biurowymi. To nie jest żaden taki typowo scrapbookowy. <clears throat> I tutaj to są stemplowania, stempelki ze śnieżynkami takimi śmiesznymi. No, dużo takich jakby poprzyczepianych wstążeczek i właśnie zwróćcie uwagę, tutaj znowu są te zszywki. Myślę, że wtedy były nowe i dlatego tak właśnie wszędzie je stosowałam. I tutaj jest taka. No i tekturki wszędzie takie no jeszcze grube, toporne, ale myślę, że mające swój urok. I ostatnia strona. Tutaj na początku i na końcu jest róg wycięty niezupełnie symetrycznie, bo jak się przyjrzycie pierwszej stronie, to on jest w tym miejscu i tutaj. Nie sądzę, żeby to był jakiś kwestia projektowa taka, że chciałam coś takiego mieć. Myślę, że po prostu kończył mi się papier, miałam gdzieś obcięty róg i żeby to jakoś załatać, zrobiłam coś takiego, ale myślę, że to całkiem, no, że całkiem fajnie z tego wybrnęłam. Tak właśnie przedstawia się mój album. Dajcie znać, co o nim myślicie i powiedzcie, czy chcecie zobaczyć jeszcze kilka innych starych albumów, bo mam ich jeszcze trochę. Jeżeli tak, to chętnie Wam je pokażę, zwłaszcza, że tak jak mówiłam, nie, chyba nie mówiłam, Ostatnimi czasy no, ciężkie mam myśli, pewnie tak jak i Wy. Nie bardzo potrafię w tych warunkach tworzyć, dlatego jeżeli macie ochotę poglądać moje stare, stare twory, to pokażę Wam je chętnie. Chętniej niż wymyślę coś nowego. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!